Minęło już kilka lat od pożaru i teraz dopiero zaczynają czyścić ten las, czyli wycinają wszystkie drzewa, które po prostu spłonęły doszczętnie i nie mają szans na to, żeby się odrodzić i zacząć znowu rosnąć. Możecie zobaczyć, jakie zniszczenia przyniósł ten pożar tutaj. Masakra. Ten widok tutaj jest strasznie smutny. Tyle przepięknych drzew po prostu spłonęło. Jeszcze pamiętam, kilka lat temu szedłem tutaj tym szlakiem. Wszędzie były kwiaty, trawka, rosły sobie drzewa. Naprawdę przepiękne widoki, a teraz sami widzicie, co zostało z tego lasu. Same pnie i kłody. Wiadomo, że w końcu po kilku latach to się odrodzi tutaj i oni, wycinając te spalone drzewa, robią po prostu miejsce na nowy las.
Is it steady?
Yeah.
Jesteśmy tutaj w trakcie roztopów, początek czerwca, śnieg jeszcze w górach się topi i akurat mamy okazję zobaczyć no, bardzo rzadkie zjawisko, ponieważ rzeka tutaj, a raczej ten strumyczek, to jest taka malutka, wiecie, nitka wody płynąca tutaj przez ten las. A teraz możecie zobaczyć, jak pięknie ten strumyk po prostu zalał całą tą dolinę.
I knew it. <laughs> Stupid.
Zimna. Napotkaliśmy mały problem na szlaku. Ze względu na roztopy, kłoda, po której normalnie przechodzimy, jest w tym momencie zalana. Jowanna idzie jako pierwsza. Dałem jej takiego długiego kija, żeby mogła sobie pomóc w utrzymaniu równowagi. Myślę, że jej to pomoże w dużym stopniu. Woda jest dosyć zimna, więc jak coś, kąpiel będzie bardzo orzeźwiająca. Test it if it's slippery. No? Good job.
That was scary.
<laughs>
Not too bad.
Wygląda na to, że to będzie motyw przewodni dzisiejszego hajku. Pozalewany szlak. Tutaj widzicie, jest takie torfowisko. Normalnie tutaj jest ścieżka, ale widać, że już ludzie sobie wydeptali nową obok tego właśnie zalanego kawałka szlaku, dlatego my idziemy w ich ślady. A tak ogólnie, moi drodzy, to witam was serdecznie w kolejnym filmie, tym razem w przepięknych górach Sierra. Jesteśmy w drodze nad jezioro Margaret, które znajduje się dosłownie dwie godziny od parkingu, ale tak jak widzieliście już, no ten szlak nie będzie należał do najłatwiejszych, ze względu na to, że duża część jest po prostu zalana wodą, a druga część tego szlaku jest po prostu spalona. Na samym początku również chciałbym wam serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy oglądali ostatni odcinek, którzy podzielili się swoją opinią w komentarzach. Czytam praktycznie wszystkie komentarze, dużo to dla mnie znaczy, moi drodzy, i zawsze jak macie jakieś fajne pomysły, to biorę je pod uwagę. Nie zawsze je stosuję, ale jakaś tam, wiecie, jakiś mały procent z tego, co tam piszecie, ma wpływ na budowę tego kampera. Jak daleko by wzrokiem nie sięgnął, to wszystko jest tutaj spalone. Tam jest trochę zielonych drzew na tamtym wzgórzu, a tak poza tym, no to po prostu spalone pnie, pościnane drzewa. Idąc pomiędzy tymi spalonymi drzewami, w głowie cały czas widzę obraz tego, jak ten szlak wyglądał. Jeden z piękniejszych, może nie najtrudniejszy, ale jeden z piękniejszych ze względu na różnorodność, ilość kwiatów po prostu na tym szlaku i te przepiękne stu-, dwustuletnie drzewa, które no niestety już tutaj nie istnieją w tym momencie. I tak jak widzicie, jesteśmy praktycznie cały czas odsłonięci. Nie ma miejsca, żeby się właśnie schronić przed słońcem, a dzisiaj jest no dosyć ciepło. trzydzieści chyba dwa stopnie tutaj na tej wysokości. Więc pewnie w drodze powrotnej będzie to dużo bardziej odczuwalne ze względu na to, że wszystkie te głazy zaczną się nagrzewać, no i będą oddawały to ciepło cały czas, więc będzie na pewno przyjemnie gorąco na tym szlaku.
Pamiętajcie, natura decyduje, kto przetrwa. Spójrzcie, taki gigant spłonął. Wycięli to drzewo, ponieważ było już martwe. I tutaj po prostu wszystko jest powycinane. Ogromne drzewa, zobaczcie, te poskręcało tutaj. Kolejny przeogromny gigant, no. To ma spokojnie tak półtora, może metr dwadzieścia średnicy. Is that your mosquito repellent?
That's my spider webs.
<laughs>
<laughs> That's what it is. And mosquitoes.
Water crossing! Yeah! No. Widzicie, nie wszystko spłonęło. Jednak spora część tego lasu uchroniła się przed pożarem. W zależności od tego właśnie, gdzie jesteśmy, czasami niektóre takie małe dolinki są zielone, a zaraz obok spalone drzewa. Ale chciałem wam ogólnie powiedzieć, że pomimo, że na tym szlaku, wiecie, nie robimy jakichś Okropnych wysokości, to jesteśmy już na dwóch tysiącach chyba dwustu pięćdziesięciu metrach nad poziomem morza. Jesteśmy w górach Sierra, więc wiele szlaków zaczyna się na dosyć sporej wysokości i potem, no tak jak ten na przykład, przez większość czasu są w miarę płaskie, z małymi takimi momentami, gdzie musicie, wiecie, wejść po takich skałkach jak na przykład te, albo gdzieś tam zejść w dół, albo przekroczyć jakąś rzekę. Także szlak nie jest bardzo wymagający, ale trzeba mieć kondychę, żeby być w stanie po prostu e, nieść ten ciężki plecak i iść przez parę godzin na takiej wysokości.
<laughs> Why are you acting like me? Why are you so uncoordinated?
Difficult.
Stop. I think you need a helmet.
With a little uh, propeller on the top.
Yeah. Oh, hell no. You're so extra. It was a good hike.
Yeah.
It's not hard. It's really pretty along the way.
The water crossings are pretty cool. I thought there was gonna be one more. I don't know why. I think we went the wrong way.
We did go the wrong way last time.
Yeah. Ktoś sobie tutaj kempuje. Fajna miejscówka. Przepiękne jezioro Margaret. Dosyć głębokie. Woda ogólnie tutaj jest w miarę taka przyjemna. Nie jest najzimniejsza. Jesteśmy jeszcze, wiecie, wcześnie, tutaj niedawno dopiero to wszystko się roztopiło. O i tak, spójrzcie na to, przepiękny widok. Dzika, taka wiecie, nienaruszona natura.
Stestujemy tą wodę w jeziorze. Ja pamiętam, że ona tutaj jest ogólnie delikatnie cieplejsza niż w innych takich górskich jeziorach. Może są tutaj jakieś gorące źródła czy coś. Ale zobaczymy. Jest jeszcze wcześnie. Oh, it's not bad. It's actually, uh, it's actually pretty decent.
Yeah?
Yeah. Why is that?
Um, I don't feel like hiking back all wet.
Yeah. Ooh. Oh. This one's actually really nice.
Yeah?
Yeah.
That's good.
Like you're able to stay in it.
You're not numb?
No.
Immediately?
Yeah.
Immediately paralyzed?
Oh, actually feels really nice. Fajna chmura wyskoczyła zza góry. Dosłownie w kilka minut przywiało kilka takich dużych chmur. I teraz zobaczcie, zerwał się nawet wiatr. Jak szybko może się pogoda zmienić w górach, co nie? No z tego raczej nic nie popada, ale jest to idealny przykład na to, że trzeba być po prostu przygotowanym na wszystko. Jeszcze ostatnie spojrzenie na jezioro. Przepiękne jeziorko. Uwielbiam tutaj przyjeżdżać. Jest coś w tym właśnie, że musicie iść przez te dwie godziny i później dochodzicie do takiego pięknego widoku. Jest to w pewien sposób wynagradzające. No i możecie sobie wskoczyć i popływać tutaj. Ogólnie zawsze tutaj są ludzie, zawsze ktoś będzie tutaj z namiotem, więc nie spodziewajcie się, żeby mieć takie miejsce dla siebie, ale i tak, no, warto, warto przyjść i to zobaczyć. How long have you been hiking now?
Like total?
Yeah.
Three years?
Any uh, advice for beginners?
Don't do it. 'Cause then you won't stop.
<laughs>
<laughs> And you'll just go on bigger and bigger ones and you regret it every time.
Yeah?
But then you keep going anyways.
Okay, so form of addiction.
Yeah.
Healthy one.
Yeah.
Okay. Oh, shit.
Don't fall. <laughs> Oh my god.
Tak jak Jowana powiedziała, że jak raz zaczniecie chodzić po górach, to już nigdy nie przestaniecie. Jest to pewnego rodzaju uzależnienie i coś w tym jest, że decydujecie się po prostu na takie cierpienie. Świadomie podejmujecie tą decyzję, żeby przecierpieć kilka godzin tylko po to, żeby uciec od cywilizacji, dojść do jakiegoś przepięknego miejsca w gorącym klimacie, piłować gdzieś, wiecie, kilka godzin pod góry. No coś w tym po prostu jest. Ja już jestem od wielu lat od tego uzależniony i za każdym razem, jak pojawia się po prostu plan, żeby coś robić, To pierwsza decyzja to jest od razu, żeby jechać gdzieś w góry, na jakiś fajny szczyt, na jakieś górskie jezioro. Nieważne ile godzin jest do przejścia, zawsze jestem chętny i staram się, moi drodzy, dzielić z wami tą pasją. I wiem, że wiele osób właśnie tutaj bardzo lubi te filmy z wypraw górskich, z wypraw właśnie nad jezioro Tahoe. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Dziękuję za wszystkie komentarze. I moi drodzy, widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć. Well, I'm not posting that video.
Hey,
Yeah.
what happened over there?
I was trying to record and walk and I couldn't.
<laughs> Too difficult.
Yeah.
Can, can you breathe and walk? Or is that too much?
Pushing it.
Nature? Yeah!